Witajcie. Ten odcinek poświęcam jednej z najpiękniejszych i mocno ściskających za serce opowieści o Spider-Manie. Jeżeli macie w sobie chociażby namiastkę romantyzmu i jesteście wrażliwi, to ta opowieść szczególnie powinna was poruszyć. Komiks jest niesamowity pod wieloma względami. Warstwa graficzna stylizowana jest na pierwsze komiksy o Spider-Manie, a dobrze napisane dialogi i ciekawie prowadzona fabuła sprawia, że bez trudu czytelnik może wczuć się w ten jakże niezwykły klimat opowieści. Miniseria ta została wydana na przełomie dwa tysiące drugiego i dwa tysiące trzeciego roku, jednak w historii cofamy się do końcówki lat sześćdziesiątych, gdzie ponownie jesteśmy świadkami wydarzeń, które pierwotnie miały miejsce w zeszytach The Amazing Spider-Man czterdzieści do czterdzieści dziewięć. Materiał zawiera streszczenie komiksów Spider-Man Niebieski od jeden do sześciu. Zapraszam do oglądania.
Bub, let's have some fun.
Nasza historia rozpoczyna się w walentynki. Peter jak co roku w ten dzień odbywa swój coroczny rytuał i pozostawia jedną czerwoną różyczkę na kolumnie mostu bruklińskiego w miejscu, gdzie zginęła Gwen Stacy. Nikt poza Peterem nie wie o jego nocnym wypadzie. Pobyt w tym miejscu przywodzi Peterowi na myśl wspomnienia, gdy dostał od Gwen pierwszą anonimową kartkę walentynkową. Przypominają mu się wszystkie drobne rzeczy, które człowiek dostrzega w drugiej osobie, gdy jest nią zafascynowany, jak na przykład sposób, w jaki piła wodę sodową łyczek po łyczku lub jak opadały jej włosy na twarz. Peter wierzy w to, że człowiekowi zanim przydarzy się coś dobrego w życiu, musi być to poprzedzone najpierw czymś złym. W tym momencie Peter wspomina pewną zieloną maskę z przeraźliwie wyłupiastymi oczami i białym niczym śnieg rozciągającym się po całej szerokości twarzy niepokojącym, złowieszczym uśmiechem. W tamtym momencie nie zdawał on sobie sprawy, jak wielki wpływ na jego dalsze życie będzie mieć osoba, która kryła się pod tą maską. Jednak w tamtej konkretnej chwili Green Goblin nie wywarł na Spider-Manie wielkiego wrażenia. Mimo niekorzystnego położenia, jakby od niechcenia, Peter wychodzi gładko z opresji, wciągając swojego przeciwnika w psychologiczne gierki, stosując przy tym swój arogancki i nieco bezczelny sposób bycia. Mimo że walka nie należała do najłatwiejszych, ostatecznie Spider pokonuje Goblina. W wyniku eksplozji spowodowanej bombami dyniowymi Goblina, budynek, w którym toczył się pojedynek, zaczyna płonąć. Spider-Man bije się z myślami, czy zostawić swojego wroga, wiedząc, że bez problemu uszłoby mu to na sucho, czy też go uratować. Jego przeciwnik zaczyna przytomnieć i nie pamięta ostatnich wydarzeń. Norman Osborn, który kryje się pod maską Goblina, niepokoi się o swojego syna Harry'ego Osborna, który jak wiadomo jest najlepszym przyjacielem Petera, co ostatecznie przekonuje naszego bohatera, aby wynieść rannego przeciwnika z płonącej kamienicy. Będącej na miejscu wypadku straży pożarnej, Spider przekazuje zaś, że Green Goblin nie żyje, a Norman Osborn jest bohaterem, który pomógł mu powstrzymać Superłotra.
Niedługo po walce Peter dostarcza redaktorowi naczelnemu Daily Bugle Johna Jamisonowi zdjęcie Green Goblina. Młody fotograf liczy na natychmiastową zaliczkę za swoją pracę, jednak Jamison go zbywa, a następnie Peter zostaje wysłany do szpitala, w którym leży Norman Osborn, aby tam również cyknąć kilka fotek. Odwiedzając szpital, Peter zastaje tam Harry'ego, syna Normana i zarazem swojego nowego kolegę z uczelni. Mimo że chłopacy nie znają się zbyt dobrze, Harry docenia fakt, że Peter przyszedł. Gdy nasz bohater odchodzi, na miejscu pojawia się reszta ekipy z uczelni, w tym Flash Thompson oraz Gwen Stacy, z którą Peter po raz pierwszy wymienił przelotne spojrzenie. To wystarczyło, aby zakręcić Peterowi w głowie. Na kolejnych kadrach Peter udaje się z wizytą do cioci May. Nasz bohater oznajmia, że marzy o zakupie motocykla, jednak ubolewa nad faktem, że nie ma odpowiedniej kwoty pieniędzy. Ciotka Petera, chcąc wesprzeć swojego siostrzeńca, przekazuje mu w prezencie kopertę z oszczędnościami, które zbierali wraz z wujkiem Benem. Zachwycony Peter dziękuje swojej cioteczce i nie tracąc chwili udaje się do sklepu z motorami. Zrządzeniem losu, gdy Peter dokonuje zakupu, obok witryny sklepu przechodzą Harry, Flash i Gwen. Gdy Peter popisuje się przed znajomymi nowym nabytkiem, lekko zazdrosny Flash próbuje dopiec naszemu bohaterowi. Docinki Flasha nie robią jednak wrażenia na dziewczynie, która pozwala się przewieźć Peterowi na nowym motorze. W tej samej chwili na progu domu Petera staje tajemnicza kobieta. Jest to nie kto inny jak siostrzenica koleżanki ciotki Petera, Anny Watson. Mary Jane Watson, którą ciotka May próbuje zapoznać Petera już od jakiegoś czasu, jednak jak dotąd bezskutecznie, gdyż chłopaka jak zwykle nie ma w tym momencie w domu. W następnym numerze Spider-Man zwisa na pajęczynie, czytając prasę. Wszystkie gazety podchwyciły już temat śmierci Green Goblina. Peter jednak doskonale zdaje sobie sprawę, jaka jest prawda i wciąż odczuwa lekki niepokój związany z faktem, że osoba, która jeszcze tak niedawno przywdziewała zieloną maskę, leży teraz w szpitalu, pozostając na wolności. Gdy Spider-Man kończy czytać prasę i przemieszcza się w innym kierunku, przy stoisku z gazetami pojawia się jego niedawny wróg Kraven, który najwyraźniej bacznie obserwuje pająka, planując swoją zemstę. Obawy związane z Normanem Osbornem nie ustępują u Petera, przez co ten regularnie co jakiś czas składa mu szpitalne wizyty. Siłą rzeczy zaprzyjaźnia się w ten sposób coraz bardziej z Harrym i tym samym ma też częstszy kontakt z Gwen Stacy, zarówno na uczelni, jak i poza nią. Dziewczyna nie tylko znacznie wyróżnia się urodą, ale najwyraźniej ma też duży zapał do nauki, jest inteligentna i błyskotliwa, co sprawia, że Peter, który ostatnimi czasy znacznie rozwinął swoje zdolności interpersonalne względem płci pięknej, jest momentami lekko onieśmielony. W międzyczasie gdzieś indziej jeden z przeciwników Spidermana, Rhino, jest przetrzymywany w specjalnej komorze, gdyż nikt nie wie, jak ściągnąć z niego kostium dający mu nadludzką siłę i wytrzymałość. W pewnym momencie znienacka pojawia się Kraven, który ogłusza strażników i uwalnia potężnego Superłotra. Peter doświadcza na własnej skórze coraz to większych kosztów dorosłego życia. Musi opłacić uczelnię, nowy motor, wspomagać ciotkę May, a teraz jeszcze wydaje pieniądze na randki z Gwen. Wszystko to skutkuje coraz to częstszymi wizytami Parkera w siedzibie Daily Bugle. Peter dowiaduje się na miejscu o ucieczce Rhino i bez wahania udaje się na miejsce, w którym znajduje się Superłotr. Jak się okazuje, Rhino bardzo źle zniósł swoją ostatnią porażkę z rąk Spidermana i niszcząc część miasta nawołuje go do walki. Pająk przybywa na miejsce w celu zaprowadzenia porządku oraz zrobienia jakichś ciekawych zdjęć. Jak na ironię, Peter zdaje sobie doskonale sprawę, że Jameson zapłaciłby więcej, gdyby na zdjęciach tych Spider-Man dostawał cęgi od swojego oponenta. Peter podkreśla przy tym, że zagrożenie ze strony przeciwnika jest duże i nigdy wcześniej nie zdarzyło mu się walczyć z kimś równie silnym. Może jedynie poza Hulkiem. Tutaj taka mała ciekawostka dotycząca Rhino. Postać ta w swojej standardowej formie ma niebagatelną siłę i może podnieść do osiemdziesięciu ton. Natomiast w tamtym czasie kostium nosorożca pozwalał mu podnieść dwadzieścia ton, czyli dwukrotność tego co Spider-Man. Postacie toczą ze sobą długą bitwę i Spider-Manowi udaje się tymczasowo zatrzymać swojego oponenta. Pająkowi udaje się zebrać fragment supermocnej skóry nosorożca i przekazuje ją swojemu przyjacielowi, naukowcowi doktorowi Curtisowi Connorsowi, który notabene jakiś czas temu uległ wypadkowi, stając się przez moment jaszczurem. Podejmując się tematu, doktor Connors ryzykuje ponowne zarażenie się podobną substancją chemiczną, która nie tak dawno przeistoczyła go w Lizarda, jednak jak sam podkreśla, sytuacja tego wymaga. Ostatecznie udaje się złamać kod skóry Rhino, a Spider-Man wykorzystuje chemiczną sieć do powstrzymania swojego przeciwnika. Przy ponownym starciu Spidey inkasuje początkowo wiele ciosów od Rhino, jednak nowa broń Spidermana sprawia, że po niedługim czasie odporny strój nosorożca zaczyna się roztapiać i naszemu bohaterowi pozostaje już jedynie dopełnić tylko formalności. Obolały Peter powraca wieczorem do domu, aby przyszykować się na wspólną naukę z Gwen. Wystrojony młodzieniec tryska humorem i droczy się żartobliwie ze swoją ciocią, jednak sprytna kobieta przyszykowała dla niego niespodziankę, oznajmiając, że za drzwiami właśnie stoi Mary Jane Watson, z którą od tak dawna chciała go już zapoznać. Peter, delikatnie to ujmując, nie jest zachwycony sytuacją, wszak myślami jest już przy pewnej niezwykłej blondynce. Nie chcąc jednak zawieść swojej kochanej ciotuni, Peter decyduje się poznać siostrzenicę jej przyjaciółki, w głowie jednak układając sobie, jak szybko i kulturalnie może wymigać się z niechcianej swatki. Otwierając drzwi, zapiera mu jednak dech w piersiach, a dziewczyna stojąca naprzeciwko wygłasza kultowe już dzisiaj zdanie: Face it, Tiger, you just hit the jackpot. W trzecim zeszycie Peter zaprasza Mary Jane na spotkanie z grupą znajomych, w tym również z Gwen Stacy.
Dziewczyna przybywa jednak na miejsce przed Peterem i z miejsca pojawia się na ustach wszystkich męskich imprezowiczów, którzy zastanawiają się, kim jest ta dziewczyna. Pewny siebie Flash podbija do M J, jednak bardzo szybko zostaje spławiony. Przebojowa Mary Jane zaczyna zapoznawać się z resztą towarzystwa, a w tym momencie na miejscu pojawia się sam Peter. Wyraźnie można odczuć napięcie między dwiema atrakcyjnymi kobietami, napędzane dodatkowo faktem, że rudowłosa piękność przybyła tutaj na zaproszenie Petera. M J zaczyna delikatnie flirtować z Peterem, co wyraźnie irytuje Flasha, który zachodzi w głowę, jak taki frajer jak Parker może znać tak atrakcyjną dziewczynę. Jego uprzedzenia odnoszą jednak jeszcze bardziej odwrotny skutek względem Gwen Stacy, która gani go za to, że nie zna on tak naprawdę Petera Parkera. Nagle w telewizji ukazuje się relacja na żywo, w której pojawia się zdjęcie zrobione przez Petera, a reporterka informuje o zagrożeniu ze strony Lizarda, który ponownie pojawił się w mieście. Peter ma wątpliwości, czy powinien jechać, jednak żądna przygód M J wyciąga go za krawat i para błyskawicznie żegna się z resztą towarzystwa, aby po chwili pędzić już na motorze w kierunku miejsca akcji. Na miejscu M J ułatwia Peterowi odwrócenie uwagi policjanta tak, że ma on okazję przemknąć obok policyjnej barykady, jednak ostatecznie i tak przywdziewa on po chwili strój pająka. Poszukując jaszczura na dworcu, Spidey napotyka jego żonę i synka, którzy przybyli na miejsce. Peter prosi ich, aby udali się bezpiecznie do hotelu, obiecując, że znajdzie doktora Connorsa i przywróci go do jego ludzkiej formy, po czym nie tracąc chwili wyrusza do podziemia metra, w którym to ostatnio widziany był zielony potwór. Pajęczy zmysł pomaga Peterowi uniknąć niespodziewanego ataku Lizarda. Człowiek jaszczur zdradza Spiderowi swoje plany dotyczące ponownego przywrócenia do życia wielkich gadów, które miałyby przejąć władzę nad ziemią i wyprzeć z niej rodzaj ludzki. Przez dobrą chwilę postacie wymieniają się ciosami, aż do momentu, gdy walka zostaje przerwana przez nadjeżdżający pociąg. Wykorzystując odpowiednią chwilę, przyczajony w ukryciu Kraven, który jak się okazuje ponownie śledził Spidermana, pomaga jaszczurowi zbiec z miejsca walki, wskazując mu bezpieczną i szybką drogę ucieczki, i po chwili Spider-Man zostaje już sam. Przebrany w cywilne ciuchy Peter powraca do M J, która dostrzega, że chłopak nabawił się kilku siniaków. Dziewczyna stwierdza, że zasłużył on na dodatkową premię za szkodliwe warunki pracy i całuje go w czoło, nazywając przy tym swoim facetem. Peter żartobliwie odpowiada, że gdyby wiedział o tym, że będzie nagradzany w zależności od wyników, to rzuciłby się pod pociąg. Następnie chłopak udaje się do siedziby Daily Bugle, aby zanieść świeżo zrobione zdjęcia. Znając motywy, jakimi kieruje się Lizard, Spider-Man bez trudu ponownie odnajduje swojego oponenta, który przeczesując laboratorium swojego ludzkiego alterego doktora Connorsa próbuje odtworzyć badania dotyczące D N A gadów. Tym razem jednak Spider-Man bez trudu pokonuje planującego stworzyć armię gadów jaszczura. Następnie częściowo zamraża go przy pomocy płynnego azotu i wstrzykuje unieruchomionemu przeciwnikowi na szybko przygotowane przez siebie serum, dzięki któremu udaje się odwrócić efekty mutacji i przywrócić doktora Connorsa do jego ludzkiego stanu.
Na miejscu pojawiają się żona i synek doktora, którzy z całego serca dziękują zamaskowanemu bohaterowi. Powracając wieczorem do swojego domu, Peter w myśl swojej zasady, że po dobrych rzeczach zawsze przytrafia się coś złego, jest lekko przestraszony widokiem siedzącego na werandzie jego domu Harry'ego Osborna. Peter zasypuje swojego przyjaciela gradem pytań, czy coś się stało i czy wszystko w porządku, jednak okazuje się, że młody Osborn przychodzi z dobrymi nowinami. Harry proponuje Peterowi wspólne zamieszkanie w jednym z apartamentów jego ojca. Peter obawia się, że nie będzie go stać na taki wydatek, jednak Harry uspokaja go, że jako jego przyjaciel nie będzie musiał płacić czynszu. Przy okazji Harry pyta Petera, czy między nim a M J coś jest, gdyż sam jest nią zainteresowany. Peter odpowiada mu, że są tak naprawdę tylko przyjaciółmi i daje mu tym samym zielone światło do działania. Harry dziękuje mu za wyjaśnienie tej kwestii i rzuca w stronę Petera komentarz, mówiąc, że wszystko się ułoży, gdyż widzi, w jaki sposób patrzy na niego Gwen Stacy, a następnie odchodzi, zostawiając całkowicie zdekoncentrowanego Petera ze swoimi myślami. W kolejnym zeszycie Peter w podejrzanej ciszy spożywa śniadanie w towarzystwie cioci May. Obydwoje chcą o czymś pogadać, ale każda ze stron ewidentnie nie wie do końca, jak ugryźć temat. W końcu obydwoje odzywają się jednocześnie, chcąc o coś siebie zapytać. Zauważając, że Peter spędza ostatnio większość czasu w szkole i na mieście, May pyta Petera, czy nie obraziłby się, gdyby przeprowadziła się do Anny Watson. Peter odpowiada jej żartobliwie, że ma jego błogosławieństwo, o ile nie będą przesiadywać po nocach, słuchając muzyki na pełen regulator. Roześmiana May stwierdza, że on też powinien się przeprowadzić, przystając na warunki Harry'ego, co zaskakuje Petera. W nieco żartobliwym tonie pyta May, czy ta chciałaby przedyskutować z nim jeszcze jakąś inną sferę jego życia, na co ta odpowiada, że może i tak, ale to nie jest właściwie jej sprawa. Peter zachęca jednak ciotkę, na co ta uświadamia mu, że jeżeli nie chciał, aby Harry umawiał się z M J, to trzeba było mu o tym powiedzieć wprost, niezależnie od tego, czy ma ładną garsonorę. Chłopak droczy się żartobliwie ze swoją ciocią, poprawiając ją, że mówi się garsoniera. W tym miejscu narrator Peter, który opowiada o tych wydarzeniach, zastanawia się, jak osoba tak krucha i schorowana jak ciocia May może mieć w sobie jednocześnie tak wiele siły. Chociaż bardzo kocha swoją ciotkę, stwierdza, że nigdy by nie przypuszczał, że przeżyje ona Gwen i nie taka powinna być kolej życia. Stwierdza również, że śmierć Gwen była najgorszą rzeczą, jaka go w życiu spotkała, wliczając w to zabójstwo wujka Bena. Wracając do wspomnianej historii, pojawiamy się na moment w miejskim zakładzie karnym. Jeden ze starszych więźniów dostaje zawału. Okazuje się, że jest to Vulture, przeciwnik Spidermana. Jeden z więźniów o imieniu Blackie wyciąga od niego informacje dotyczące lokalizacji kostiumu Sępa, a następnie starzec traci przytomność. Peter odprowadza ciotkę May do domu Anny Watson.
W tym samym momencie wystrojona Mary Jane wymija się z Peterem w drzwiach, delikatnie przy tym z nim flirtując. M J ponownie nazywa go swoim facetem, a lekko niemiały chłopak wydusza z siebie słowa, które, jak można by przypuszczać, wskazywałyby na to, że chciałby się on z nią umówić. Jednak głośne trąbienie klaksonu sprawia, że Peter nie kończy swojego zdania. Okazuje się, że pod dom podjechał elegancki kabriolet, a za kółkiem siedzi nie kto inny jak sam Harry Osborn. M J wsiada do auta, pytając Petera, co chciał jej powiedzieć, jednak ten odpowiada, że to może poczekać. Peter przystaje na warunki Harry'ego dotyczące wspólnego mieszkania i panowie ustalają, że za niedługo trzeba będzie urządzić parapetówę. W więzieniu przebrany za pracownika pralni Kraven pomaga zbiec Blackiemu, który zna kryjówkę z ukrytymi skrzydłami sępa. W zamian Blackie zobowiązał się wykonać dla Kravena pewną robotę. W ostatnim momencie Blackie zakłada na siebie skrzydła i odlatuje z miejsca, unikając policyjnego ostrzału. Peter przemieszcza się po mieście w stroju pająka, chcąc szybciej przybyć na imprezę w swoim nowym mieszkaniu. Będąc na miejscu, Spidey zamierza wskoczyć na dach i przebrać się w imprezowe ciuchy, jednak w tej samej chwili jego pajęcza sieć zostaje przecięta i pająk traci na chwilę równowagę. W ostatniej chwili Spider-Man unika gwałtownego upadku, jednak tym razem w jego stronę zostaje wyprowadzona znienacka szybka seria kolejnych ciosów, które całkowicie zaskakują pająka. W apartamencie Harry'ego wszyscy oprócz Flasha z niecierpliwością oczekują przybycia Petera. Flash dogryza nieobecnemu Peterowi w swoim stylu. Wyśmiewa Parkera, stwierdzając, że omija go impreza jego życia, gdyż pewnie zasnął w jakiejś bibliotece. Ponownie jednak szydzenie z Petera przynosi odwrotny skutek i to Flash staje się obiektem kpin wśród towarzystwa. Powracając do walki, Spider-Man jest rozkojarzony myślami o Gwen oraz imprezie, na której w tym momencie powinien już być, przez co z trudem jest w stanie skupić się na walce. Po chwili Peter zdaje sobie sprawę, że Vulture, z którym walczy, to nie ta sama osoba co poprzednio. Ten sęp jest wyraźnie szybszy i silniejszy od swojego przeciwnika, jednak przemyślenia dotyczące zmiany strategii walki pojawiają się za późno w jego głowie i rozkojarzony Peter zostaje powalony mocnym kopnięciem w locie, który powoduje jego gwałtowny upadek. Nowy sęp odlatuje triumfalnie, ogłaszając się zabójcą Spidermana, a śledzący całą walkę w ukryciu Kraven również zaczyna się złowieszczo śmiać. Leżąc w śniegu ranny Spider-Man zastanawia się, czy przeżyje. To, co jednak jeszcze bardziej zaprząta mu głowę, to fakt, że zawiódł całe towarzystwo, a co gorsza rozczarował samą Gwen Stacy. W następnym numerze Peter po raz pierwszy pojawia się przed drzwiami ogromnego loftu, w którym ma wspólnie zamieszkać razem z Harrym. Impreza już się skończyła, a Harry jest mocno zdziwiony, że Pete się na niej nie pojawił. Zatroskany pyta, czy wszystko u niego w porządku, gdyż nie wygląda najlepiej, na co Peter odpowiada mu, że chyba się trochę przeziębił. Następnie prosi Harry'ego o wskazanie mu łóżka, po czym pada na nie nieprzytomny. Jednak mimo zmęczenia i tak nie jest łatwo mu zasnąć, wiedząc, że mieszka w apartamencie opłaconym jakby nie patrzeć, przez Zielonego Goblina. Kraven odnajduje miejsce, w którym jeszcze niedawno przebywał ranny Spider-Man. Dociera do niego, że ten jednak przetrwał i jest zły, że Blackie nie dotrzymał umowy. Łowca udaje się do znajdującego się w zakładzie karnym szpitala, w którym leży umierający oryginalny Vulture i obiecuje podać mu odtrutkę, jeżeli ten zajmie się Spider-Manem. Sęp przystaje na te warunki bez chwili wahania. M J oraz Gwen rywalizują o względy Petera, który leży z wysoką gorączką w łóżku. Mary Jane ugotowała mu rosół, natomiast Gwen przyszła poczytać mu książkę, którą, jak się dowiedziała od jego ciotki, wujek Ben czytał mu zawsze, gdy ten był chory. Dziewczyny są dla siebie bardzo niemiłe, a sytuację łagodzi nieco Peter, który dostrzegając w oknie przelatującego sępa udaje jeszcze bardziej zmęczonego i mówi, że musi trochę odpocząć. Grając w bilarda razem z Harrym Flash nie może pojąć, jak to możliwe, że dwie tak atrakcyjne dziewczyny przyszły tutaj specjalnie, aby doglądnąć, jak czuje się Parker. W tym momencie Gwen i M J schodzą po schodach i wyraźnie nie są zadowolone z faktu, że nie mogły pobyć dłużej z Peterem. Gwen nakazuje Harry'emu, aby udali się już teraz na spektakl, mimo iż ten zaczyna się dopiero za dwie godziny, a M J ponownie daje kosza nachalnemu Flashowi. Peter stoi przy oknie, przyglądając się powietrznej batalii starego sępa z młodym. Początkowo zastanawia się, czy w ogóle powinien angażować się w tą potyczkę, w końcu jakby nie patrzeć jest chory oraz mocno przemęczony. Wolałby zamiast tego, aby piękna dziewczyna czytała mu przygody Chucka. Tytuł książki przypomina mu jednak o wujku Benie oraz o tym, jak pewnej nocy również zachował się biernie, na wskutek czego doszło do tragedii. Z tą myślą Peter przywdziewa maskę i wskakuje w sam środek walki. Starając się przerwać potyczkę, Spidey zasieciowuje głowę Blackiego i rzuca nim z impetem w pobliski budynek. Uderzenie jest na tyle mocne, że oderwany zostaje kawałek budynku, a niedoświadczonemu łotrowi wylatuje z rąk torba z kradzionymi pieniędzmi. Nieopodal całej sytuacji znajduje się Flash, który zdołowany ostatnimi niepowodzeniami spaceruje pogrążony w zamyśleniu. Gdy kilka metrów od niego ląduje torba z pieniędzmi, chłopak przez chwilę myśli, że szczęście ponownie się do niego odwróciło, jednak po chwili dostrzega lecący w jego kierunku kawałek ściany budynku. W tym samym momencie Flash zostaje pochwycony przez Spidermana, który ratuje go z opresji. Powiedzcie, czy ten kadr komiksu coś wam może przypomina? Flash dziękuje pająkowi za uratowanie mu życia i wyraża ogromny podziw dla całej jego działalności. Spidey prosi Flasha, aby ten odniósł pieniądze do banku, a następnie powraca na miejsce zaciekłego pojedynku. Peter wskakuje na grzbiet oryginalnego sępa i odrywa fragment z jego kostiumu, sprawiając, że ten traci kontrolę nad swoim kostiumem. Następnie nakierowuje go w stronę drugiego sępa, doprowadzając tym samym do sytuacji, w której obaj superprzestępcy zderzają się głowami i zostają wyłączeni z gry. Cała ta sytuacja przypomina Peterowi rywalizację M J z Gwen i ma on nadzieję, że w tym przypadku uda im się znaleźć rozwiązanie, dzięki któremu wszyscy nadal pozostaną przyjaciółmi, a być może dwoje z nich będzie czymś więcej. W apartamencie Flash zbiera wszystkich w jednym miejscu aby oznajmić, że ma dla nich nowinę. Wspomina o tym, jak niedawno Spider-Man uratował mu życie. Gwen wyśmiewa opowieści Flasha, zakładając, że ten znowu wymyśla bajki, jednak niespodziewanie to Peter staje w obronie chłopaka, prosząc, aby dali mu skończyć. Chwilowo zbity z tropu Flash stwierdza, że być może Harry faktycznie miał co do niego rację i nie jest on aż takim frajerem, po czym dokańcza swoje przemówienie. Stwierdza, że postawa Spidermana, który każdego dnia poświęca się dla innych, zainspirowała go do wprowadzenia zmian w swoim życiu. Chłopak dochodzi do wniosku, że zamiast uprawiać dalej futbol i wieść beztroskie życie, chciałby robić coś, co przysłuży się innym i dlatego też zapisuje się do wojska. W niedalekiej odległości łowca Kraven obwąchuje strzępek stroju Spidermana, po czym przeskakując z budynku na budynek staje naprzeciwko wielkiego okna, za którym znajduje się Peter wraz z towarzystwem. Narrator Peter stwierdza w tym momencie, że musiał dokonać wyboru, czy chce być do końca życia z Gwen, czy też Mary Jane. Boli go, że życie nie pozwoliło mu podjąć decyzji samodzielnie. Szósty i zarazem ostatni numer serii rozpoczynamy widząc perspektywę Kravena. Łowca bardzo skrupulatnie analizował mocne i słabe strony Spidermana, a materiałem do studiowania były dla niego walki z kolejnymi superłotrami, których na niego nasyłał. Kraven stwierdza, że ma wszystkie potrzebne mu informacje i czas już rozpocząć łowy. W mieszkaniu Peter odpakowuje anonimową walentynkę. Ciekawy Harry dopytuje, kto mu ją przysłał, a Peter z humorem i dystansem do siebie odpowiada, że to zapewne ciotka May. Harry jest pełen podziwu, jak Peter przyciąga do siebie atrakcyjne kobiety i prosi, aby ten pożyczył mu swoją wodę po goleniu. W tym momencie wybrzmiewa dzwonek do drzwi i na miejscu pojawia się pierwszy gość, którym okazuje się być wyglądająca jak milion dolarów Gwen Stacy. Oszołomiony widokiem dziewczyny Peter pomaga jej zdjąć płaszcz, a chwilę potem zza drzwi wyłania się zniewalająco piękna Mary Jane Watson, która obdarowuje Petera całusem w policzek. W tym momencie schodzi się reszta towarzystwa, a Harry informuje Petera, że właśnie odbył rozmowę ze swoim ojcem, który czuje się znacznie lepiej. Starszy z Osbornów zamierza ich odwiedzić i cieszy się, że Peter również będzie na imprezie. Harry wyraża zdziwienie faktem, że Peter i jego ojciec znają się tak dobrze, ale całą sytuacją o wiele bardziej poddenerwowany zdaje się być sam Peter, który poddaje w wątpliwość amnezję Osborna. Fakt, że Green Goblin poznał jego tajną tożsamość, sprawia, że Peterowi nie jest łatwo się odprężyć. Podczas gdy Flash wygłasza swoje pożegnalne przemówienie, na imprezę wpada najmniej spodziewany z gości, Kraven Łowca. Odważny i zarazem nierozważny Flash rzuca się na Kravena od tyłu, jednak nie mija nawet sekunda, a świeżo upieczony mundurowy jest już znokautowany. Łowca kieruje swój wzrok na Harry'ego, po czym w okamgnieniu chwyta chłopaka, a następnie porywa go, wyskakując przez okno. Peter każe Gwen dzwonić na policję, po czym sam przemieszcza się w kierunku schodów. Na pytanie, dokąd się wybiera, Peter odpowiada, że musi wziąć swój aparat i zrobić kilka zdjęć. Biorąc Harry'ego za Spidermana, Kraven tłumaczy mu, że starannie go obserwował. Zauważył, że gdy Spider-Man zostaje zaskoczony, to niczym każda groźna bestia zaczyna zamierać i jest sparaliżowany.
Łowca żałuje, że jego przeciwnik nie stawia nawet małego oporu, gdyż walka z nim byłaby trochę bardziej ekscytująca. Gdy Kraven zamierza zrzucić Harry'ego z budynku, do jego twarzy przykleja się sieć Spidermana. Soczysty kopniak, jaki funduje Spider-Man Kravenowi, posyła go na kilka metrów. Spider-Man stara się pomóc Harry'emu, jednak Kraven uderza go niespodziewanie w kark, a następnie zaczyna obijać go niemiłosiernie. Wróg Spidermana jest zaskoczony faktem, że pająkowi udało się przewidzieć jego starannie opracowany fortel i wystawił on kogoś innego jako przynętę. Z pomocą pająkowi przychodzi Harry, który rozbija doniczkę z kwiatami na głowie Kravena, czym chwilowo odciąga jego uwagę. Gdy Kraven zamierza zabić Harry'ego, na miejscu pojawia się drugi z Osbornów, Norman, który wykrzykuje w stronę łowcy, aby ten zostawił jego syna w spokoju. Kraven, kojarząc starego Osborna jako pośrednika między nim a rzekomo zmarłym Green Goblinem, który notabene zlecił mu przecież kontrakt na zabójstwo Spidermana, całkowicie rozprasza się. Roztargnięcie Kravena skrzętnie wykorzystuje Spider-Man. Pajęczak nie hamuje swoich ciosów i po chwili łowca pada nieprzytomny. O ile Peter ma często pecha, tak w tym przypadku trzeba przyznać, że miał wiele szczęścia. Woda po goleniu, którą Harry pożyczył od Petera, zmyliła trop Kravena, co w efekcie sprawiło, że ten zaatakował niewłaściwą osobę i pozbawił się przewagi ataku przeciwnika z zaskoczenia. W tym przypadku, gdyby nie łut szczęścia Parkera, kto wie, jak potoczyła dalej by się ta historia. Norman Osborn ściska dłoń Spider-Manowi, nie wiedząc, jak ma dziękować za uratowanie syna. Przez chwilę Normana zaczyna boleć głowa i ponownie zaczyna on dziękować Spider-Manowi za to, że uratował nie tylko Harry'ego, ale również i w tym momencie nie kończy już właśnie zdania, gdyż Spider-Man już zniknął. Możemy się domyślać, że być może Norman chciał tutaj podziękować za to, że uratował również i jego życie poprzednio i zaczyna sobie coś przypominać. Komentując całą sytuację, narrator Peter dość ambiwalentnie podchodzi do swojej dotychczasowej kariery bohatera. Z jednej strony uratował ogromną ilość ludzi, z drugiej przez takie postacie jak łowca Kraven stracił mnóstwo cennego czasu, który mógł spędzić z rodziną i z Gwen Stacy. Nie jest to jednak jeszcze koniec naszej historii, ponieważ wróciwszy po walce do swojego apartamentu, Peter zdejmuje z siebie strój Spidermana. W tym momencie drzwi do jego pokoju lekko się uchylają i staje w nich Gwen Stacy. Dziewczyna jest lekko onieśmielona, widząc Petera bez koszulki. Wydawało jej się, że wszyscy uciekli i nikogo już tutaj nie zastanie. Gwen myślała nad tym, że gdy wszyscy pouciekali, Peter zachował zimną krew i sięgnął po swój aparat, jak gdyby nic się takiego nie stało. Kątem oka dziewczyna dostrzega anonimową walentynkę leżącą na biurku Petera. Pyta się, czy ten ją czytał, na co Peter odpowiada, że tak. Idąc krok dalej, Gwen pyta Petera, czy ten chciałby zostać jej walentynką, a następnie zrzuca z siebie część nakrycia i całuje go namiętnie. W epilogu komiksu widzimy czasy obecne.
Peter siedzi samotnie na strychu, wspominając Gwen Stacy w nagraniach do magnetofonu. Stwierdza, że przez lata zadawał sobie trud znalezienia jakiegokolwiek sensu jej śmierci. W tym samym momencie Pete przypomina sobie sytuację, o której nigdy dotychczas nikomu nie wspominał. Zaraz po ceremonii pogrzebowej w jego domu odwiedziła go Mary Jane. Jak wspomina, nie był wtedy dla niej początkowo zbyt uprzejmy i miał dość jej zadufania w sobie. Jednak od tego momentu coś się zmieniło. M J w jednej chwili jakby dojrzała. Śmierć Gwen poruszyła osobę, której dotychczas nic nie ruszało. Peter sądzi, że gdyby M J wtedy nie dorosła, ich związek nie byłby na tyle trwały, aby długo przetrwać. A teraz jest ona jego żoną i sprawiła, że ponownie był w stanie kogoś pokochać. W tym momencie na strychu pojawia się sama M J. Peter pyta, jak długo słuchała jego gadania, na co ta odpowiada, że wystarczająco długo. Pete przeprasza i mówi, że nie chciał, aby tego słuchała, na co ta odpowiada, że nic się nie stało i przyszła tylko zobaczyć, czy wszystko u niego w porządku. Zostawiając męża samego, M J prosi go, aby pozdrowił od niej Gwen i przekazał, że ona również za nią tęskni. Przekazując pozdrowienia, Peter kończy powoli swoje nagranie, stwierdzając, że gdy próbuje uzewnętrznić to, jak czuje się w środku, gdy przychodzi dzień taki jak ten, czuje się niebieski, jakby słuchał jazzu. Jest smutny niczym blues. Tęskni za czasem przeszłym, gdy dziewczyna taka jak Gwen podtrzymywała w nim wiarę, że życie może być piękne. Na tym Peter kończy i wyłącza nagrywanie. Ze swojej strony gorąco polecam samemu zabrać się za ten komiks, gdyż wspominałem tutaj naprawdę wiele, szczególnie jeżeli chodzi o komediową warstwę tej opowieści. Jest to niewątpliwie piękny hołd dla Gwen Stacy i myślę, że każdy, kto uwielbia Spidera, powinien zaznajomić się z tą opowieścią, jeżeli jeszcze oczywiście tego nie zrobił. Nie mam w zwyczaju wielokrotnie czytać tych samych komiksów, ale opowieść ta jest na tyle autentyczna i ujmująca, że za jakiś czas ponownie do niej wrócę. Historia ta jest również jedną z kilku ciekawych opowieści, która podobnie jak na przykład Ostatnie łowy Kravena pokazuje, jak fascynującym i groźnym przeciwnikiem potrafi być Siergiej Kravinow. Niesamowicie cieszę się, że wkrótce powstanie o nim film oraz będzie on także głównym antagonistą w nadchodzącej grze o Spider-Manie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym. Hej!